Dzień dobry bardzo. Wciąż się zastanawiasz, co zrobić, aby pieniądze pracowały na ciebie? Mam tutaj nasz stary rachunek, który odgrzebałem gdzieś w niedalekich naszych fakturach. Czy taka faktura odmieniłaby Twoje życie osiemdziesiąt tysięcy czterysta czterdzieści co miesiąc? Takich zysków możesz mieć tyle, ile Twoich ambicji. Jeżeli chcesz zacząć inwestować zewnętrzny kapitał razem z inwestorami, tak jak my to robimy, zgromadziliśmy w naszym portfolio z inwestorami ponad pięćdziesiąt nieruchomości przez cztery lata. Poprzez nasz mentoring wy jesteście w stanie zbudować swoją bezpieczną i stabilną emeryturę już w dwa lata, omijając wiele błędów, nie robiąc tych błędów, które my robiliśmy. Jeżeli jesteś zainteresowany polepszeniem swojego życia, kliknij link poniżej, widzimy się po drugiej stronie na bezpłatnym webinarze, na którym się dowiesz, jak ty to możesz zrobić. Miej wspaniały dzień, masz w sobie Tak, że im więcej zarabiamy, tym więcej wydajemy i tutaj kierując się inwestowaniem w nieruchomości jest to inny schemat.